Dzień dobry, szanowni państwo. Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Zapraszamy na naszą stronę oczywiście. Oczywiście państwo wiecie, ponieważ spotykamy się koło godziny 20, przed godziną 24, jeszcze 1 czerwca, więc na dzień dzisiejszy obecnie wygraliśmy. Naszym zdaniem wygraliśmy ogólnie, dlatego że to, co się napłynie, powinno jednak powiększyć. Po drugie, widzimy wściekłość, widzimy zacięcie ludzi, którzy, jakby to powiedzieć, odgrażają się nam, odgrażają się wszystkim. Mamy też ludzi, którzy mówią, że pan minister Siemoniak wreszcie odetchnie, więc ja mogę powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli wygraliśmy te wybory, jeżeli nie zostanie dokonana zmiana na stanowisku koordynatora do spraw służb specjalnych, to nie jest tak, że my mamy jakąś personalną zadrę do pana Siemoniaka. On może wymienić pana ministra Kujawy i może się zacząć dziać normalnie. Ale jeżeli się nic nie zacznie dziać, to wtedy i ja, i Tomek przemówimy dużo większymi konkretami. Takimi, po których nie będzie już, jakby to powiedzieć, żadnych wątpliwości co do...
Nie może być więcej na żyletki.
Tak. I tak jak mówię, nikt po nas nie będzie skakał.
To prawda, ja nie wierzę w to, chociaż mówią różni koledzy, że Donald Tusk Pontona, tak mówią, nie wymieni. Nie wiem, o kogo to chodzi, ale to sobie ustalimy. <laughs>
Tomku, wiesz, o kogo chodzi.
No tak. Także ja usłyszałem takie brzydkie określenia pana ministra Siemoniaka i pana generała Kujawy. No, w związku z tym, to co zrobili, że ja nie mogłem uruchomić komputera, żeby z wami porozmawiać. Akurat kiedy zabierali ten kolejny samochód, wyłączali kamery, cały czas nas śledzą. Jankowi mówią, że nie uznają jego statusu poszkodowanego. Rozumiecie państwo? 6 lat. I nie uznają statusu poszkodowanego. Rozumiecie? Wolno się tak z nami bawić.
Znaczy, szanowni państwo, tu chodzi o ten.
To się bawcie. To nie macie do czynienia z baranami, którzy idą na rzeź. Nie, nie.
Szanowni państwo, Tomek ma na myśli to pismo z 19 maja, z którego wynika jednoznacznie, że byłem inwigilowany, podobnie jak Tomek.
Jedna sprawa jest. Bo to jedna sprawa.
Tak, bo to jesteśmy do tej samej sprawy. Od 1 listopada 2016 roku do 31 grudnia, że przez 6 lat ponad używano przeciwko nam broni Pegasus. Wiecie Państwo, znaczy, jak mnie się spytał sędzia właśnie o to na sprawie też sprokurowanej, w jakimś sensie sprawie wynikłej od nas, bo Pawła Mitera nigdy by nie prześladował, gdyby nie sprawa Tomka Szwejgierta, gdyby nie sprawa moja. Dlaczego ja tak bagatelizowałem, ponieważ tam są w aktach sprawy moje maile, to ja wtedy powiedziałem, że ja w roku 2019 z Tomkiem myśmy nie wierzyli, że oni używają przeciwko nam broni do zwalczania terroryzmu.
Taka kasa, to nie było niemożliwe, taka kasa.
Ale nie, myśmy Tomku, pamiętasz, myśmy po prostu nie mogliśmy w to uwierzyć, że oni używają wobec ludzi normalnych po prostu coś takiego. Wiecie Państwo, ja to powiedziałem, że to jest z tego punktu widzenia to jest strzelanie z bomby atomowej do wróbli.
Naprawdę, ja nie.
<laughs>
Jarosław Kaczyński to jest Jarosław Kaczyński, Jarosław Kaczyński strzela na 500 kilometrów z HIMARSa do czołgu. Strzela, tak.
Ale Tomku, bo szanowni Państwo, to nie jest tak, że my się sami nie doceniamy, tylko jeszcze raz, użycie, wydanie kilkudziesięciu milionów złotych na upieprzenie kilku ludzi, bo do tego się to w ogóle sprowadza. To jednak jest to, tego, jest nam strasznie przykro. I teraz mamy nadzieję, ponieważ, szanowni Państwo, jest godzina przed 23 z hakiem. Jak Państwo to oglądacie, kiedy my to nagrywamy, to nie jest na żywo, to jest chwilę wcześniej. My mamy nadzieję, że to się skończy.
Tak.
Bo my też nie chcieliśmy szkodzić.
Nie możemy czekać, jak jeden prezydent czekał już taki bardzo ważny i później mu się czekanie bokiem wyszło.
Ale ja jeszcze raz powiem Państwu jeszcze raz. Jak kupicie naszą książkę, to jest naprawdę dobrze wydane pieniądze.
Rozumiem.
To jak przeczytacie, to...
Tam macie zdjęcia, dowody macie i opis dokładny, żeby wszyscy wszystko zrozumieli.
Ale
Dokładnie wszystko zrozumiane. To jest gotowy akt oskarżenia. Po tym wszystkim możecie sobie naprawdę w buty wsadzić oskarżenia te wasze.
wiecie Państwo, co ich najbardziej wkurzyło? Że mieliśmy czelność, tutaj macie...
Że my to mamy i że mamy więcej jeszcze.
Nie, a tam nie, bo Tomek mówi o tych dowodach przestępstw. A ja jeszcze pokażę jedną rzecz. To jest zdjęcie samochodu z października. Możemy oczywiście podać dokładną datę, godzinę i sekundę zrobienia zdjęcia.
Koniec rządów PiS. Piątkowy wieczór, październik 2023 roku. Mariusz Kamiński jedzie z pewną kobietą pilnować granicy, a my z Tomkiem pilnujemy, aby mu się nic nie stało. Dlaczego myśmy to wrzucili?
Oni wiedzą, że to jest prawda, wiedzą, co się działo, jest reszta materiałów, jak się zatrzymywali na stacji, jak ona szła, nie wiadomo. Może wiemy, po co ona tam szła na tej stacji. Także mamy dużo. Mamy, jak ten jego cały zespół udający Czeczenów przychodził do niego knuć na nas, wchodząc przez garaż tam niedaleko wiatraczny.
Ale chodzi o to, że
Mamy to wszystko.
myśmy to pokazali.
To są dupki żołędne, o tak państwu powiem.
Myśmy tylko pokazali.
I byśmy z dupkami żołędnymi przegrali. O tak byśmy przez właśnie Siemoniaka, przez resztę tych ludzi, żeście ich trzymali. Przez pana Kujawę, przez panią Żochowską. Koledzy mi dzisiaj mówią, tłumaczą, że ta pani nigdy operacyjnie nie pracowała. Po co jej dwa etaty? Przecież ona po prostu poszła od razu na szefa kadr. No i co dla pani? Po co jej niejawny etat, skoro ona nigdy operacyjnie nie pracowała? Rozumiecie? Nigdy nie prowadziła, nie werbowała, nie działała, no już nie wiem, no nie robiła nic. To po co dwa etaty? Ja wam powiem po co. I wy też wiecie po co. Rozumiecie? I to nie jedna osoba, dwa etaty.
Znaczy, pytacie się zawsze mnie o mój...
I teraz dostaje piany i rządzi. Że
Pytacie mnie, Tomku, chwila. Pytacie mnie o stosunek mój do Grzegorza Brauna, z którym napisałem 5 książek. Napisałem mu dzisiaj tak. Mam nadzieję do Grzegorza Brauna i Janusza Korwina-Mikke, którego znam jeszcze dłużej, że przegraliście, bo jeszcze nie mamy ostatecznych wyników, że rubla nie zarobiliście, a cnoty nie odzyskacie.
Prawda? Tak.
Państwa, naprawdę, wiecie Państwo, co mnie boli? Że z ludźmi, których znałem i szanuję wiele lat, bo wy możecie nie do końca, jakby to powiedzieć, Grzegorz Braun jest kojarzony z jakichś tam ekscentrycznych wypowiedzi, etc. Ja go kojarzę zawsze z przepięknej polszczyzny, z wiedzy historycznej, z odwagi cywilnej, kiedy stawał przeciwko policji, kiedy wszyscy uciekali, on zostawał i chronił ludzi swoim immunitetem, kiedy poręczał za Tomka i nagle, przepraszam, coś mu odpier i tak dalej, bo ja tego inaczej nie potrafię odpowiedzieć na to. To nawet nie chodzi, szanowni państwo, co on tam zrobił i powiedział panu Rafałowi Trzaskowskiemu, ale przede wszystkim, że poparł Alfonsa, bo tak nazywajmy rzeczy po imieniu. Karol Nawrocki to jest Alfons, to jest oszust, to jest człowiek, którego miejsce nie jest w Pałacu Prezydenckim. Jeżeli on tam nie trafi, to będzie miał gigantyczne problemy prawne.
I my tego dopilnujemy z Tomkiem, bo my będziemy to wyświetlać.
Tak.
Jeżeli on trafi, gdyby się okazało, że na skutek, nie wiem, bo wiecie Państwo, wygląda na to, bo zawsze jest tak, że wyżej, im wyżej.
Pilnujcie przed Rosją, bo Rosja czuwa.
Tak, pamiętajcie o tym, pamiętajcie o książce, pamiętajcie o odwadze pana majora Roberta Hedy, który występował na tym kanale w czasach, kiedy PiS jeszcze rządzi. Ja nie mówię o nas. Ja mówię o ludziach, którzy mają naprawdę duży dorobek. Też nie mówię, że mamy mały, tylko że u nas mogą powiedzieć, że my byliśmy skonfliktowani jakoś ten. Natomiast tutaj iluś ludzi powiedziało publicznie o związkach Rosji z PiS-em. I nikt tego nie zanegował. Nie ma procesu.
Szanowni Państwo,
Nie ma dyskusji, nie ma ustosunkowania się do zarzutów.
chciałbym się odnieść do tego, co wam obiecaliśmy, czyli do tego, co powiedział Alfons. Alfons wyszedł, widzieliście Państwo, jakie tam były miny i Alfons powiedział coś, patrzcie, i teraz spadł deszcz. Brawo. Nareszcie. To jest deszcz, który oczyści wszystko. Szanowni Państwo, i Alfons wyszedł. Alfons po pierwsze powiedział, że jeszcze nie przegrali, a po drugie dziękował wszystkim, ale najpierw podziękował profesorowi Andrzejowi Nowakowi. I wiecie Państwo, a dopiero później podziękował Kaczyńskiemu, bo Kaczyńskiego jak wezmą, wyszło na emeryturę, muszą zrobić w białych rękawiczkach i kulturalnie. Ale dlaczego profesorowi Andrzejowi Nowakowi? Szanowni Państwo, ja przypominam wam chociażby jeden z materiałów, materiał z 19 lutego 2024 roku. Profesor Andrzej Nowak wzywa Jarosława Kaczyńskiego do odejścia. Gorzka diagnoza błędów prezesa PiS. Jarosław Kaczyński niestety nie sprostał już tej wielkiej odpowiedzialności, którą sam na siebie przyjął. Pisze profesor Andrzej Nowak, intelektualny guru prawicy, na łamach dwumiesięcznika Arkana wylicza całą listę błędów i zaniechań prezesa PiS, które umożliwiły w jego opinii powrót do władzy Donalda Tuska. Profesor wskazuje też dwóch polityków młodszego pokolenia. Tak, szanowni państwo, to jest taka egzegeza tego, co robi Kaczyński. I to na niego pierwszego się powołał teraz Alfons. Tak, tak. Dziś w roku 24 mówię wyłącznie w własnym imieniu. Jarosław Kaczyński niestety nie sprostał już tej wielkiej odpowiedzialności, którą sam na siebie przyjął. W jego opinii najbardziej brutalnym tego świadectwem jest wynik ostatnich wyborów parlamentarnych. Mówi o widocznych już konsekwencjach przegranej. Mówi o całkowitej bezradności partii opozycyjnej w obecnym kształcie. Wobec metod przejmowania rządów przez koalicję 13 grudnia. Mówi o widocznym również braku przygotowania przez PiS na wypadek, który był przecież do przewidzenia.
wyborczej porażki z rywalem, który nie będzie przestrzegał żadnych reguł demokracji. Tak, tutaj dalej jest, wiecie Państwo, wykaz tych zaniedbań, między innymi tego, że Kaczyński nie zorganizował mediów. Pamiętacie, jak oni się szarpali, chcieli kupić TVN, robili różne rzeczy. Ktoś był mądry i powiedział, że TVN w ogóle nie sprzeda. Jeżeli chodzi o dyskusję w tej chwili już na przykład nad Polsatem, który miałby dla nich pracować, chyba nie. Nie ma o czym mówić. Po tych awanturach z panią Gozdyrą, po tych wszystkich rzeczach, gdzie ona była obrażana przez Stanowskiego i innych, i w ogóle po tym, kiedy już pan Solorz będzie uczestniczył i jego firmy w programie atomowym, koniec. Powiedzenie o tym, że pan profesor Nowak teraz jest jak gdyby pierwszy wymieniany niż Kaczyński, on już był pierwszy wymieniany wtedy, kiedy Kaczyński dostał baty. Pierwszy raz dostał baty w Krakowie, kiedy chciał na siłę przywozić swoich ludzi w teczkach. Dostał od Beaty Szydło, od innych i to był czas, kiedy już kazali mu wybrać kandydata na prezydenta, bo on to odwlekał, bo Kaczyński się lubi bawić, bo Kaczyński lubi mieć władzę. Jak już jednego wybrał, to inni już nie mieli do niego takiego bałwochwalczego stosunku. Rozumiecie Państwo? I już musiał wybrać. I wtedy nie on pierwszy wygłaszał tę laudację na rzecz Alfonsa, ale profesor Nowak. Kaczyński wszedł i wprowadzał tylko Nawrockiego, który wtedy jeszcze czytał z kartki i za bardzo nie umiał funkcjonować. I teraz właśnie Nawrocki mówi najpierw o Nowaku, a później o Kaczyńskim. Oni poklaszczą mu Jarosław, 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 a później jak ta rodzina ze świetnego włoskiego filmu, abyście oglądali, Odrażający brudni źli, którzy przywieźli tego dziadka do kasy. W momencie, kiedy już nie ma kasy i wezmą te pieniądze, dziadka z tym wózkiem puszczą tak siłą inercji, żeby sobie pojechał. I tak zrobią z Jarosławem Kaczyńskim. Oni już teraz mają w głowie inny plan. Teraz czekają, żeby stworzyć nowy projekt polityczny. I tak to będzie wyglądało. Kaczyński przegrał. Teraz wszystko zależy od tego, co zrobi premier Tusk i co zrobi prezydent Trzaskowski. Czy dotrzymają obietnic, mam nadzieję, że dotrzymają obietnic, żeby już nie było na żyletki za 2,5 roku. Nie będzie na żyletki, jeżeli prawo będzie znaczyło prawo. Jeżeli nie będzie wychodził Kamiński, nie będzie mówił, że jego oficerowie w służbach specjalnych już zaczynają działać i zbierać materiały na władzę. Jeżeli pójdziemy w jednym bloku i znowu za 2,5 roku kopniemy.
Tomek, ja muszę wejść mocniej.
Tak.
Jeżeli potwierdzą się wyniki i Rafał Trzaskowski jest prezydentem, To w tym momencie troszeczkę zmienimy zakres tego, co robimy i pokażemy znacznie więcej patologii, która jest. Po prostu pokażemy, co jest złego w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Nie chodzi, szanowni państwo, i Tomek, i ja się śmiejemy z tego, że oni za nami chodzą. No. Szanowni państwo, po 7 latach, to przepraszam, jak ich brakuje, to ja się czuję po prostu jak nadawca nikotyny. Ja dzwonię do Tomka i pytam się, ty, stary, to
Ja mam wyrok od biologii, to co wy mi zrobicie? Słuchajcie, no.
A nie, to, szanowni państwo, zrozumcie, że ja wysyłam do Tomka zdjęcia.
Siedziałem dwa razy, trzeci raz mnie posadzili. Ja się boję tego.
To, szanowni państwo, zobaczcie, powiem państwu, jak to wygląda. Ja wysyłam do Tomka zdjęcia i mówię, Tomek, bo mi się wydaje, że to jest to, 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 to i to. I Tomek mi mówi, nie, to jest ten i ten, ale tu masz rację. I szanowni państwo,
Tak, robi się źle.
nie, bo Tomek jest po prostu, no, co tu dużo mówić, dużo bardziej doświadczonym człowiekiem, który tego i jak ja po prostu i poszedłem sobie wczoraj, porobiłem sobie zdjęcia, powysyłałem.
Żenujące to jest, prawda, Janku? To żenujące.
Nie, ale wiecie państwo, w wielu miejscach nasza wiedza się tam jakoś tam tego, natomiast jest bardzo, powiem państwu tak, Tomek się może pomylić, czy jest obserwacja, ale Tomek się może pomylić na 100 razy, to się pomyli 5, 7 tego, ale to oznacza, że te 90 parę procent ludzi ktoś zapłacił, ktoś ich tam wysłał i tego. Wiecie państwo, miałem takiego...
Tylko musimy serdecznie podziękować tym wszystkim ludziom.
A nie, Tomek, ja...
Naprawdę, bo oni nam dali, Janek, ty masz tutaj taki piękny certyfikat. Masz taki piękny certyfikat, ja też go mam, że byliśmy przez 7 lat inwigilowani.
7 lat.
Proszę Państwa, my naprawdę będziemy uczyli Państwa i zrobimy tak, żeby Państwa uczyć, jak się bronić przed opresyjnym państwem.
Ale Tomek, mogę? Ale to jest Tomek wymyślił.
Bo mamy koncesję, mamy certyfikat i my to zrobimy.
Tomek wymyślił Agencję Bezpieczeństwa Biznesu i my ją z ludźmi w służbie.
Akademię taką zrobimy.
Tak, Akademię Bezpieczeństwa Biznesu i w tej chwili, jakby to powiedzieć, z nami współpracują i oficerowie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, i oficerowie wywiadu, których państwo widzicie, i paru jeszcze jest takich, których państwo nie widzicie, ale są na liście płac, bo było też taka zabawa, że w sposób kompletnie bezprawny brano listę osób, które dostawały przelewy z Instytutu Zarządzania Informacją i pytano ich, co wy robicie dla Pińskiego i Szwejgierta i to było...
Będzie kadra, tak. Nie widzicie. Zapraszamy przedstawicieli biznesu, przedsiębiorców, różnych wszystkich ludzi, którzy nie chcą pozwolić się dać zniszczyć państwu, gdyby znowu był PiS. Bo rozumiem, teraz już takie państwo nie będzie istniało. Prawda? Gdyby znowu wrócił PiS, a jak będzie znowu na żyletki, to wróci. I wtedy my wam pokażemy, jak się bronić. Tak, skutecznie jak się bronić, pokażemy wam. W każdych warunkach. To będzie kompleksowy kurs. Skoro oskarżała nas pani Żochowska, że my dajemy ofertę dla grup przestępczych, nie. Dajemy ofertę dla ludzi, których palcem możecie zniszczyć, bo tak robicie, żeby nie zniszczyć.
Ale Tomek, ale Tomku, bo ty jak zwykle zastosowałeś skrót myślowy. Pani Żochowska stwierdziła, według naszych wiewiórek, że nasza książka, którą możecie Państwo tam przeczytać, że ta książka jest tą ofertą, że my po prostu pokazujemy, że dysponujemy informacjami niejawnymi, że to jest kpina, bo państwo powinno wjechać, po prostu tutaj zająć jeden komputer, drugi, trzeci, czwarty.
Tak. Tak. 7 zajmijcie nawet.
Ale ja jeszcze pytam,
Chmurę. Jeżeli pani Żochowska umie zajmować chmurę, to naprawdę gratuluję jej to.
ale w ogóle wiecie Państwo,
Takiej bogatą kobietę. Nie potrzeba jej dwóch etatów.
nie, bo to jest tak. Myśmy ją trochę skarcili, ponieważ jej się wydawało, że ona jest bezkarna. Więc myśmy powiedzieli w jakimś tam naszym programie, że ona ma dwa etaty. Jeden wojskowy, drugi cywilny w kancelarii premiera.
Po co?
No i to jest prawda. Pani Żochowska do tej pory nie przysłała żadnego żądania, że ja ją pomówiłem, albo Tomek, że coś nakłamaliśmy, etc. Ona tylko biega, po prostu cytuję pani Żochowska, nazywają panią, że pani biega jak kurczak z uciętym łbem i pani krzyczy, co jest trochę ciekawe, ponieważ jako kurczak z uciętym łbem nie wiadomo czym miała pani...
Czym krzyczy? <laughs> To może być ciekawe.
Ale tam wrzekła, że pani wrzeszczy, że to są szpiedzy, że to są bandyci. Ale to niech pani jeszcze doprecyzuje, czy bandytą jest Tomek, czy bandytą jestem ja, czy bandytami jesteśmy we dwóch, bo...
Janek, we dwóch ty swoje masz, pamiętaj, ty swoje umiesz, no to też to nie takie proste.
Ale nie, bo ja ale Tomek.
Nie szufladkujmy, Janek, spokojnie.
Nie, bo ja bym...
Ty też do bandyterki się nadajesz, spokojnie i to nie.
Ale ja bym się chciał dowiedzieć, który z nas. Znaczy, możemy pani obiecać, że to, co zrobiliśmy do tej pory, to jest nic.
Tak.
To jest nic. My dopiero teraz, kiedy wyniki się potwierdzą i się okaże, że nie,
Wiemy, że nic nie zepsujemy, naprawdę.
to wtedy to my wam podziękujemy za to, za te samochody, za samochody na ulicy u mnie.
Tak. Za te cyrki, za te dręczenie w dalszym ciągu nas.
To my podziękujemy za to, że nas nie umieszczacie. Tomka umieściliście w liście poszkodowanych Pegasusem. Ja dostałem ten status tylko dlatego, że wysłałem pytania, ale też mi mówicie, że nie dostanę statusu pokrzywdzonego, bo to już właśnie powiedziano mi, że ja nie jestem pokrzywdzony, że to jest tylko i wyłącznie sprawa.
Dalej się, Janek, podejrzewają. Dalej. PiS podejrzewał, słusznie cię Kamiński podejrzewał i mnie, i Wąsika.
Ale nie, bo ja jestem, szanowni państwo, Tomku, przykro mi, ale odpadasz przy mnie. Ja jestem, szanowni państwo, nielegalnym oficerem rosyjskiego wywiadu, który tak naprawdę jest Rosjaninem, który tylko i wyłącznie udaje Polaka.
Tak, ja to nie, Janku, ja jestem zwerbowany przez Rosjan, no przecież ważnymi Rosjanami, no wiadomo, że z pochodzenia to Izrael, no teraz Niemcy się do mnie przyznają, no część Amerykanów i oni będą z tym robili porządek, no i Brytyjczycy teraz jeszcze się przyznają, i Turcy, i Bułgarzy.
Ale widzisz, ale to...
Żebym to ja wiedział, żeby oni te pensje popłacili, chociaż raz, naprawdę to <laughs> łatwo.
Dobrze. Szanowni Państwo, obiecujemy wam, że będzie weselej.
Wymyślcie coś jeszcze, naprawdę.
Natomiast naprawdę,
Podrzucę wam kolejno jeszcze. Ja dużo więcej ludzi znam, naprawdę.
ale szanowni Państwo, jutro z rana o godzinie 7 pierwszy rozdział tej książki będzie na naszym kanale. Razem z tym, żebyście Państwo mogli sobie posłuchać w wykonaniu pana Tomasza Ignatczaka. Naprawdę polecamy.
Dokumentów nie udało wam się schować. Są, jest więcej. Dokumenty jest dowód i powiedzcie, że tego nie ma.
Więc,
Usiłowaliście, zabraliście z telefony z sądu, kasowaliście wszystko. Okazało się, że jestem kolekcjonerem pustych pendrive'ów. Naprawdę, podobno.
bo Tomku, to ja widzisz, ty mówisz, ja muszę prostować, bo ponieważ u Tomka zabezpieczono chyba tam około 17 pendrive'ów, być może więcej, i te pendrive'y okazać się miały puste.
Tak. Ja mówiłem, co tam jest i kazałem je zabezpieczyć. Tak.
Oni mówili, że potem się okazało, że jest puste. Szanowni Państwo, naprawdę fajna książka mojego syna, Pawła Pińskiego. Paweł w tym roku jest maturzystą. Czekamy na wyniki. Ustne zdał i z angielskiego, i z polskiego. Ja naprawdę jestem dumny z rekomendacji tego, co powiedziała pani Ewa Ornacka, że Paweł ma bardzo dobre poczucie humoru, że rysunki robi genialne i że całość tej historii przypomina jej Małego Księcia. Polecamy.
Panie Duda, <laughs> Pawcio tak mówi po angielsku, naprawdę, i to się w domu nauczył, że naprawdę jakby wstyd dla pana.
Znaczy, panie, byłoby źle.
<laughs> Wstyd dla pana.
Nie, znaczy,
Zresztą
Pawcio mówi po angielsku.
Julcia, córka Janka też mówi po angielsku świetnie, tak.
To jest ten, natomiast jakby to powiedzieć,
Moje dzieciaki też razem.
to jest tego.
Córkę nawet chcieliście do agencji wywiadu, tylko że ja się nie zgodziłem.
Polska kolumna Putina, Robert Heda, warto. Debil, rozmiar nie ma znaczenia, też polecamy. Szanowni Państwo, pamiętajcie o historii bez cenzury, o historii na weekend, historii ekstra. I teraz, Tomku, ty.
Panie Jarosławie, a nie mówiłem. A nie mówiłem. No smutną pan miał minę. Jutro czekamy, co będzie. I rozumiem, że jutro po wszystkich wynikach będzie oczywiście zdrada, oszustwo. Teraz już wy mówicie o tych zaświadczeniach do głosowania. To tak jakby każdy mógł sobie skserować w domu na drukarce hologram, bo to jest zabezpieczony dokument. Panie, to jest zabezpieczony dokument. Te wasze głupoty nie przejdą. No i oczywiście jeszcze podważanie wyników z zagranicy. Tak. To jest dla was poważny kłopot. No i tutaj zaraz wymyślicie, a to czerwone korale, a to nie mieliście pieniędzy, a to jeszcze jakieś inne głupoty. Panie Jarosławie, pozostało tylko wycie. Pana towarzystwo już nie chce. Oni już szukają, jak stworzyć nową partię, bo oni nic innego nie umieją. Oni umieją tylko przyjść do tego Sejmu czy gdzie indziej i żyć z naszych. Nie myślą tak jak kiedyś mecenas Giertych, że mówi, dobra, to ja sobie muszę iść i założyć coś prywatnego i nie mogę być uzależniony od państwa. Wy nie. Wy bez tego cycka państwowego, bez tych naszych podatków, to wy się nie znajdziecie w świecie. No chyba że wam dadzą Rosjanie. Ale im słyszałem, że im Ukraińcy jakoś ze 30% w tej chwili tych samolotów niezwykle istotnych, strategicznych rozwalili. Czekamy. Do więzienia, panie Jarosławie, bo to rzeczywiście. A nuż widelec tam się spotkamy, bo po tym, jak dzisiaj powiedziałem, mogą.
Pamiętajcie, co wam powiedziałem, że 6 do 4. Ja nie byłem, szanowni państwo, ze względów osobistych w kasynach od 20 lat. Dokładnie. W tym roku minie 20 lat. Ostatni raz byłem w kasynie w sierpniu 2005 roku. Natomiast Tomek świadkiem, że powiedziałem mu, że szanse są 6 na 4, że wygramy. Miejmy nadzieję, że to się nie
Mimo takiego przeszkadzania we własnych szeregach. <laughs>
To prawda. Natomiast jeżeli to się potwierdzi, jeżeli ten wynik się utrzyma, szanowni państwo, to zobaczycie nową odsłonę To się pobawimy. To będzie Tomek tam bardzo brzydkie rzeczy powtórzy.
To nie, ale mi to powtórzyli, no powiedzieli mi, Janek, no ile można, no.
Bo Tomek,
To nie ja, mnie powiedzieli.
nie, ale Tomku, to jest obrzydliwe, że nazwałeś pana ministra Siemoniaka Siełoniakiem i
Oni piszą tak, no ale no, ja nie mówię, że się z tego nie śmieję, ja się z tego śmieję.
pana ministra Kujawę panem ministrem Chujawą i
No bo tak mówią, no chłopak, a jak mówią pulpet i księżniczka, jak mówili na niego chlor i jeszcze i pana
Tomku. Ale Tomku, czy mogę wyrazić moją opinię, że to jest obrzydliwe?
zachowanie takie wobec nas jest obrzydliwe.
Ale nie, Tomku,
Ludzie są tylko ludźmi.
ja chciałem się tylko zdystansować od tych dwóch tych.
A ja ci powiem, Janek, ludzie są tylko ludźmi i ludzie mają dosyć. I ja, wiesz, ja się nie będę dystansował od ludzi, którzy tak naprawdę być może gdyby dalej było tak na żyletki, to może któryś z nich by wypadł z okna jak ten biedny oficer Michał M. Bo być może by musiał...
A my o wszystkim, szanowni państwo, wrócimy i o wszystkim.
Także nie będę tych ludzi, nigdy ich nie sprzedam, nigdy, nigdy nic nie powiem, a że oni się śmieją i tak odreagowują, ich prawo.
Szanowni Państwo, do zobaczenia. Jarosław Kaczyński do więzienia. Panie Karol Nawrocki, pan też do więzienia. I jeżeli pan nie pójdzie do pałacu, jeżeli nic się nie zmieni, to nie pójdzie, nie idąc do pałacu, pójdzie pan do więzienia.
A. Do Pałacu Mostowskich może pan pójść, bo to jest blisko.
Albo na 60. Szanowni Państwo, do zobaczenia.